Instrukcja darmowego pobierania plików z FreakShare kropka net. Krok pierwszy. Wklejamy link żądanego pliku w pasek adresu naszej przeglądarki internetowej i wciskamy Enter. Pojawi nam się strona FreakShare, na której opcjonalnie możemy zmienić język na polski. W tym czasie rozpocznie się odliczanie około minuty. Po upływie tego czasu, pojawi się pole Pobierz. Po jego kliknięciu wybieramy opcję Zapisz, aby rozpocząć pobieranie pliku na nasz dysk.
Film instruktażowy został wykonany specjalnie dla lemborgsite kropka p l. W razie jakichkolwiek problemów z pobieraniem plików, wejdź na naszą stronę, a tam szybko uzyskasz sprawną pomoc od administratorów. Link znajdziesz na dole w opisie filmu. Życzę wysokich transferów, powodzenia.